No, chyba ładnie widać. <clears throat> Magnetowid, kasety. Dobra, fajnie. Dobra, jeszcze sobie przekręcimy. Żebym tylko widział. Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Wychowanym przez bity i bajty. Powiem szczerze, że zastanawiałem się w ogóle, czy kontynuować ten cykl, czy nie, bo tam za dużej widowni i jakby oglądalności nie mam, z uwagi na to, że ja nie mam wielu subskrybentów. Natomiast pomyślałem sobie, że mam jeszcze trochę rzeczy w głowie, z którymi chciałbym się z Wami podzielić i z tego jakby powodu postanowiłem, że pewnie jeszcze nagram kilka dodatkowych odcinków. Dzisiejszy jest nietypowy, ponieważ jak widzicie, nie ma tutaj komputera. A zaraz Wam powiem dlaczego. Zaczęliśmy od Atari 65XE w pierwszym i drugim odcinku i powiedziałem Wam, że później będzie Commodore 64, ponieważ to był następny komputer, jaki w ogóle sobie kupiłem. Natomiast historia w moim przypadku wygląda trochę inaczej, bo oczywiście moim następnym komputerem był faktycznie komputer Commodore 64, natomiast w międzyczasie kolejnym zakupem, który trafił do mojej rodziny, było video, magnetowid. Nie ten, który tutaj stoi, tylko pamiętam, to był jakiś... Przepraszam. Oddzwonię później. <clears throat> To był Panasonic z telewizorem kolorowym Panasonic. Ten sprzęt jeszcze stoi u moich rodziców w szafie. Jak mi się uda go po prostu kiedyś zabrać, to Wam pokażę, jak to wygląda i nawet działa jeszcze. No ale wracając jakby do powodu, do przyczyn, dlaczego nagrywam teraz to z magnetowidem, a nie z komputerem. Znalazłem też ciekawy artykuł w gazecie Komputer na temat w ogóle magnetowidów i różnego typu właśnie rzeczy, które były pożądane w tamtych czasach. Powiem Wam tak, zarówno komputer, jak i magnetowid w latach 80., 90. to były dobra materialne, które były moim zdaniem pożądane na mniej więcej tym samym poziomie, albo inaczej mówiąc, poziom pożądania był porównywalny. Pamiętam, że tak samo chciałem mieć komputer, jak i magnetowid.
I moi koledzy na osiedlu, <clears throat> którzy mieli komputery, mieli także magnetowidy. Ci, co mieli magnetowidy, mieli także komputery. No to była taka garstka osób, znaczy rodzin, które sobie mogły na to pozwolić. Ja miałem troszeczkę później, ale też w końcu udało mi się znaleźć w tym gronie. Komputer, no to było oczywiście dobro materialne wyłącznie dla mnie, tak? Tylko ja z tego korzystałem, kiedy rodzice zdecydowali się na zakup tego urządzenia dla mnie. Natomiast magnetowid był dobrem dla całej rodziny, tak? Był czymś tak samo pożądanym, bym powiedział, w tamtych czasach, jak posiadanie samochodu na przykład. Rodziły się wypożyczalnie z kasetami video. Ja tych kaset tu mam, słuchajcie, jeszcze naprawdę mnóstwo. Tutaj wyłożyłem tylko 6 sztuk, ale mam ich chyba około 40 jeszcze z tamtych czasów. I w telewizji publicznej tak naprawdę nie było nic ciekawego, co mogłoby nas zainteresować albo przynajmniej zabrać nasz czas. Także video, no nie magnetowid, wtedy na to mówiło się video. Video było czymś, bym powiedział, nawet bardziej pożądanym niż komputer, bo służyło całej rodzinie, tak? U mnie było tak, że no oczywiście w końcu rodzice tak samo dali się przekonać do zakupu zestawu magnetowid plus telewizor, jak i wcześniej do zakupu komputera Atari 65XE. <clears throat> I w końcu się udało. Było to, powiem szczerze, był to bardzo drogi wydatek w tamtych czasach. Nie tak jak teraz, że właściwie każdy może sobie pozwolić. <clears throat> No i oczywiście euforia i radość w domu, bo nagle zacząłem pożyczać kasety video od kolegów, chodzić do wypożyczalni i całą rodziną oglądaliśmy codziennie filmy. Także jakby telewizja, można powiedzieć, publiczna zeszła na plan dalszy. No już wtedy oczywiście chyba, nie pamiętam, czy był Polsat i Polonia, chyba były w tym czasie, dokładnie nie pamiętam. No w każdym razie to było coś wspaniałego posiadać w tamtych czasach magnetowid. Mam tutaj gazetę, tak jak wam wspomniałem, komputer z roku 89. Jest artykuł zatytułowany Ile komputerów jest w naszych domach, ale tak naprawdę on nie traktuje jakby tylko i wyłącznie o komputerach, ale także o innych dobrach materialnych. Jest pytanie, był przeprowadzony sondaż i było pytanie, czy pan, pani którąś czy ma pan, pani którąś z wymienionych rzeczy?
I na pierwszym miejscu 47,7% ludzi odpowiedziało, że posiada pralkę automatyczną. No, wiadomo, to też był rarytas, można powiedzieć. Na drugim miejscu 35,5% odpowiedziało, że posiada telewizor kolorowy. No to również, ja pamiętam, bardzo długo mieliśmy telewizor czarno-biały. 29,1% odpowiedziało, że posiada robot kuchenny. No jaki to by nie był. Ja nie pamiętam, chyba nie posiadaliśmy czegoś takiego. Tylko na czwartym miejscu tylko 4,2% ankietowanych odpowiedziało, że posiada magnetowid. No to zobaczcie, jakie to było generalnie coś nieosiągalnego wtedy, jeśli chodzi w ogóle o cenę, tak? Na piątym miejscu 3,3% odpowiedziało, że posiada komputer. No to widzimy, prawda, jaka jest tutaj przepaść. Dalej mamy zmywarkę do naczyń, kuchenkę mikrofalową. Nawet nie wiedziałem chyba w tamtych czasach w ogóle, że coś takiego istnieje. I na samym końcu 0,6% odpowiedziało, że posiada tuner satelitarny RTV. Tak to jest napisane. Oczywiście mówimy o typowej antenie satelitarnej, a więc tuner i talerz, tak? No teraz właściwie nikt chyba tego nie kupuje, a jeżeli kupuje, to bardzo rzadko, bo mamy telewizję kablową i inne tego typu rzeczy. Natomiast w tamtych czasach, z tego co ja pamiętam, były trzy główne jakby właśnie takie dobra, które były najbardziej, najbardziej pożądane. To był właśnie magnetowid, komputer i telewizja satelitarna, tak, a więc talerz z tunerem. Pamiętam, że no w końcu udało mi się namówić rodziców po jakimś czasie na zakup też anteny satelitarnej i w ogóle wtedy przestaliśmy w ogóle oglądać telewizję, która leciała z anteny zbiorczej na naszym bloku, na osiedlu. Drugie ciekawe pytanie, które zostało zadane ankietowanym, brzmiało: które z tych rzeczy planuje pan, pani kupić w najbliższej przyszłości? I oczywiście na pierwszym miejscu, słuchajcie, jest magnetowid. 11,8% odpowiedziało, że planuje zakup magnetowidu. Na drugim miejscu 5,5% odpowiedziało, że planuje zakup tunera satelitarnego. I na trzecim miejscu 5,2% odpowiedziało, że planuje zakup komputera. Co ciekawe, że tu oczywiście tam jest jeszcze kuchenka mikrofalowa, natomiast na piątym miejscu pojawia się również odpowiedź odtwarzacz płyt kompaktowych. 2,99%. Tak, odtwarzacz płyt kompaktowych to był wtedy też rarytas. Nie pamiętam, czy w ogóle miałem pojęcie na temat tego, że coś takiego w ogóle istnieje, tak?
Pamiętam, że w 90 którymś roku, jak już skończyła się u mnie euforia komputerów 8 i 16-bitowych i przesiadłem się na PC 286AT z jakimś tam zegarem, nie pamiętam, chyba z kilkanaście megaherców, to oczywiście miałem go bez tak zwanego CD-ROMa, tak? Tak to się mówiło wtedy, CD-ROM. <clears throat> Po jakimś czasie, znaczy miałem po prostu stację dysków, tak? Tych dyskietek 3,5 calowych i chyba nawet dysku nie miałem na początku twardego. <coughs> Dopiero po jakimś czasie udało mi się kupić CD-ROM o prędkości, o dwukrotnej prędkości. Był tak zwany, pisało to się dwa razy. No wiadomo, no, to nie jest, nie można tego porównywać z obecnymi jakby tymi napędami optycznymi. I byłem zachwycony, bo wpadła mi w ręce gra na płycie CD pod tytułem Mega Race. To jest taki, ścigamy się takimi samochodzikami na takich futurystycznych torach, ale tak naprawdę no, mógłbym zaryzykować, powiedzieć, że 80% zawartości tej płyty to były filmy. To były filmy w postaci, no ktoś tam gadał, prezentował, a sama gra tak naprawdę pewnie zajmowała może ze 100 mega z całej tej objętości płyty. No ale oczywiście no, wyglądało to na tamte czasy fantastycznie, no bo nagle wkładam płytę, odpalam komputer, a tu mi leci kawałek filmu, tak? A potem oczywiście płynnie przechodzę do gry, gram, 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 zajmuję któreś miejsce i znowu że tak powiem, odpalany jest kawałek filmu, no i to był zupełnie inny format rozrywki i zupełnie no, totalna odmiana do tego, z czym mieliśmy do tej pory wtedy do czynienia. Niektórzy z Was pewno nie pamiętają takiego urządzenia, jeśli oczywiście urodziliście się niedawno. <laughs> Ja akurat to posiadam z uwagi na liczną ilość kaset, które po prostu mam. I działa, ale wierzcie mi, działa. Nie chciałem się tego podłączać, bo i tak bym wam pewnie nic nie puścił, bo zaraz by mi tu YouTube wyskoczył z prawami autorskimi. No oni są, z lekka mówiąc, upośledzeni na punkcie tego. No przecież wiadomo, że ja tutaj nie puszczam wam niczego i nie czerpię z tego zarobków, tylko nagrywam te filmy dla przyjemności. Nawet gdybym wam kawałek filmu starego pokazał, żeby wam pokazać, jaka była, że tak powiem, w cudzysłowie zajebista jakość tych kaset, to wiadomo. No oczywiście wracając jakby do jakości, no to jest tak, że Przegranie płyty, każdorazowe przegranie, że tak powiem, kasety na kasetę, znaczy zrobienie kopii powodowało, że ten film stawał się no, czasami niemożliwy do obejrzenia, a mimo to oglądaliśmy go, tak? No, czasami po prostu ten obraz był taki, że tam już nic nie było widać, a jednak się oglądało. Jednak człowiek czerpał z tego radość i korzyść i oglądał te filmy, tak? Nie było wtedy, nie istniało wtedy coś takiego jak oryginał, jak film oryginalny, tak? Nie wiem. Chociażby, <clears throat> nie wiem, o, mam tutaj, załóżmy Godzillę, tak? Oryginalną jeszcze kasetę piękną. To nie jest kopia, tylko oryginał. No wtedy coś takiego nie istniało. Wtedy się szło do wypożyczalni, wypożyczało się kasetę, później się pożyczało magnetowid od kolegi, podpinaliśmy jeden pod drugi i przegrywaliśmy ją, tak? I oczywiście co z tego, że jakość była gorsza, ale miałem tych kaset kilkadziesiąt albo nawet całą szafę. Nikt się w tym wtedy nie przejmował, tak? Nie chodziło o jakość, tylko chodziło bardziej o ilość. Oczywiście może byli tacy, którzy zwracali uwagę na jakość, ale jakby osoby, które ja znam i takie jak ja, my jakby uwagi do tego nie przywiązywaliśmy. Cóż by wam tu jeszcze powiedzieć? No, skąd u mnie w ogóle zainteresowanie magnetowidem? A, no ciekawą mam w ogóle taką opowieść, tak szybciutko wam powiem, mam jeszcze 5 minut. Mój wujek kupił sobie magnetowid Panasonica, telewizor Panasonica, dosyć wielki jak na tamte czasy. Wydał kupę kasy na to, nas nie było jeszcze wtedy na to stać, zanim oczywiście my kupiliśmy magnetowid. No i jak tam jeździliśmy do niego, to oczywiście całymi dniami spędzałem czas przed tym telewizorem i oglądałem film, a miał tego, że tak powiem, od cholery, można powiedzieć. Byłem w ogóle podekscytowany. No i moi rodzice jakby w ten sposób przekonali się do tego. Ale powiem wam, co ja robiłem. On miał też wieżę stereo z magnetofonem, z dekiem. Ja przywoziłem do niego kasety magnetofonowe, zwykłe, małe, o, takie jak ta, patrzcie, mam tutaj też nówkę zapakowaną. Postanowiłem też zainwestować w takie kasety. I nagrywałem te filmy, które u niego leciały, tylko wiadomo, że się nagrywał głos sam, tak? Nie nagrywał się obraz, tylko to było samo audio. Przyjeżdżałem do domu. W domu my już mieliśmy taką wieżę Unitrę, tam był dek, dek i wzmacniacz właściwie. I ja sobie te kasety, tą kasetę sobie wkładałem do tego magnetofonu, włączałem i jak siedziałem w domu, to po prostu sobie tego słuchałem, tak? Słuchałem sobie całe na przykład 2 godziny filmu, tylko sam głos. To mi sprawiało przyjemność, ponieważ ja ten film wcześniej obejrzałem u wujka, a później tylko słuchając sobie samego głosu, wyobrażałem sobie te wszystkie sceny. I robiłem tak wielokrotnie. Wiem, że teraz to może być dziwne, ale uwierzcie mi, że to było fajne. A <laughs> Ciekawa sytuacja była, kiedy przyszedł do mnie kiedyś kolega, ja zresztą miałem takich kaset magnetofonowych tam kilka czy kilkanaście i napisałem na przykład film, nie wiem, Widok na śmierć, James Bond, Roger Moore na przykład, to pamiętam, tak? I on przyszedł do mnie i tam siedział u mnie, puszczałem jakąś muzykę i zobaczył te kasety, że leżą i mówi: o, masz tu jakieś filmy ponagrywane. Ja mówię, no tak. A mówi, to tak wyglądają te kasety video, bo ja nigdy tego nie widziałem, nie? Słuchajcie, i on uwierzył, dopóki ja mu oczywiście nie wyjaśniłem, on uwierzył na początku, że te kasety z napisem tutaj jakiś tytuł filmu, to były kasety video, na których były nagrane filmy. <laughs> Dopiero później mu powiedziałem, że oczywiście nie. Że to, no jakby wytłumaczyłem mu generalnie, skąd to się wzięło. No ale to jakby świadczyło o tym, jak mała była wiedza ludzi w tamtych latach na temat w ogóle magnetowidu, tak? No widzicie, to mały, mały procent tylko chciał to mieć, mały procent to miał i praktycznie jeszcze mniejszy procent pewnie wiedział, co to jest i jak to działa i w ogóle z czym się to je, tak? No, także czasy były ciekawe. Miło się to wspomina teraz. Oczywiście żyjąc wtedy to wyglądało troszeczkę inaczej, teraz łatwiej się o tym mówi. Dobra, słuchajcie, no prawie 20 minut minęło. Mam nadzieję, że się Wam odcinek podobał i czegoś się dowiedzieliście, jak to było w tamtych czasach. Te czasy już nigdy nie powrócą. Teraz właściwie wszystko jest dostępne od ręki i można powiedzieć za bardzo niewielkie pieniądze, tak? Dobrze, moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia, dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka.